Podpisałem umowę offsetową z Lockheed Martin, z firmą, która produkuje pewne elementy do właśnie helikoptera Apache. Apache to helikoptery uderzeniowe, które zamawiamy do Wojska Polskiego w liczbie 96. Jesteśmy tu w fabryce Boeinga. Pewne elementy tych helikopterów są produkowane przez inne firmy amerykańskie i przed chwilą właśnie podpisałem umowę offsetową, która daje polskiemu przemysłowi zbrojeniowemu możliwość serwisu, napraw właśnie radarów oraz systemu naprowadzania rakiet, które są na wyposażeniu helikopterów Apache. A więc wojskowe zakłady lotnicze numer 1 w Łodzi będą serwisowały i będą obsługiwały radary, które są na wyposażeniu helikopterów Apache oraz będą obsługiwały i serwisowały system, który służy naprowadzaniu rakiet Hellfire, które są na wyposażeniu tych śmigłowców. Jest to pierwsza z całego szeregu umów offsetowych. Zaczynamy od umów offsetowych, bo tak stanowi polskie prawo. Jesteśmy w procesie negocjacji warunków szczegółowych pozyskania 96 helikopterów uderzeniowych Apache. Szacujemy, że jeszcze w tym roku podpiszemy umowę główną, umowę wykonawczą. Terminy dostaw chcemy, żeby były jak najszybsze, ale również chciałbym zapewnić Państwa, że jestem umówiony z administracją Stanów Zjednoczonych, sekretarzem obrony Lloydem Austinem, że już w przyszłym roku w formie leasingu trafią do Wojska Polskiego śmigłowce Apache z zasobów US Army, czyli z wojsk lądowych Stanów Zjednoczonych. Już polscy piloci tu w Stanach Zjednoczonych szkolą się, jeśli chodzi właśnie o wykorzystywanie tych śmigłowców.